Firmowa wigilia zawsze jest wyzwaniem, a jeszcze większym, kiedy odbywa się w marcu.
Czekaj, bo tu nie...
Ty wyżej.
Weź tego palca, bo ci przyszpilę.
Aj.
O, dobrze jest.
A ty, Bobkiewicz, byś nam pomógł, a nie cały czas w telefonie siedzisz.
Ta. On ci pomoże. Pewnie znowu jakąś laskę wyrwał. Ty, młoda czy stara?
Tak, pół na pół.
Jak pół na pół?
Starszy model, ale elementy fabrycznie nowe.
Tego? A co on w ogóle tak...
Ty, a co ty taki zakatarzony jesteś?
A byłem u niej i na balkonie zmarzłem.
Na balkonie? Ty, to jak Romeo i Julia.
No, nie wiem, czy mąż Julii niezapowiedziany do domu wracał.
No, dobra. Dobra. Jezu, ludzie, co to ma być? Ludzie, przecież za chwilę będzie szef, a tu normalnie...
Praca w re.
Ta praca w jak na budowie Centralnego Portu Komunikacyjnego. Przecież tu nic nie jest gotowe.
No jak nic nie jest gotowe? Talerze są, kubki są, człowieku.
Choinki nie trzeba podlewać.
O.
Co to ma być?
No kaktus.
Co to ma... Co... Nie mógł ktoś z was jak człowiek do lasu pojechać i wyciąć świerka jakiegoś, no...
Zielony jest. Zwariowałeś? Przecież teraz drewno jest takie drogie, że leśnicy przed każdym zagajnikiem warty postawili.
No. Chłopie, do mojego kumpla się włamali.
No.
Laptop, telewizor, komórkę. Wszystko zostawili.
Tak?
A boazerię zerwali.
To może wy zerwiecie to? Pytam się, co to ma być?
Co ci się w naszym plakacie nie podoba? No, tylko takie teraz mieli w sklepach. No kto w ogóle wymyślił wigilię firmową w marcu?
No.
Kto wymyślił, no to szefowi podziękujcie, że od grudnia na Malediwach siedzi, a my musimy na niego czekać z tą Wigilią. A musimy ją zrobić, nawet w marcu, bo oczywiście on musi ją sobie wrzucić w koszty, żeby jeszcze więcej się nachapać.
Wiadomo. My zapieprzamy, a on se moczy dupę w oceanie. A premii to od 2 lat nie było.
No, za nadgodziny też nie płaci.
Co?
To mi powiedział, że szczęśliwi czasu nie liczą.
No ale co zrobisz?
Co zrobisz, co zrobisz? Trzeba mu to wygarnąć.
O, i ciekawe, kto mu wygarnie, no.
A ja na przykład.
Ty!
Co? No, co?
Weź te.
A żebyś wiedział, się będziecie głupio śmiać, zobaczycie.
Tak.
Wszystko mu wygarnę, niech tylko tutaj przyjdzie. Zresztą mu będę wygarniał. Wezmę mu to dupsko pomarszczone od tej wody.
Oho!
Znaczy, nakopię mu po prostu do tyłka, no.
Mizerna, cicha, Stajenka licha!
Widzisz?
Nalejcie mi do kielicha. Pusty jest.
Się martwiłeś, a ktoś tu już poczuł magię świąt.
Nie chciałam zmarznąć później na pasterce.
Jakiej pasterce?
No bo chyba poidziemy.
Nie no, Hela, co ty gadasz, jaka pasterka?
No ale to wy nie idziecie, chłopaki? No to kto przy żłóbku bydlątka zrobi? Duży brat.
Najważniejsze. Prezent dla szefa jest?
Jest prezent dla szefa.
No i bardzo dobrze i elegancko.
Proszę bardzo, jestem przygotowana.
Bardzo, bardzo dobrze.
Wszystko na czas.
Dobra ta whisky?
Bardzo dobra.
Przecież to jest pusta butelka, no.
Stąd wiem, że bardzo dobra.
No, no.
I nie trzeba zapijać, to jest najlepiej.
Co my mu damy?
No przecież jest jeszcze zegarek.
O. Bardzo dobrze. To trzymaj, to dasz mu.
Tak?
Tak.
Dobra.
Dobra, ale najważniejsze. Mikołaj jest umówiony będzie?
Będzie, będzie, będzie.
No.
Bardzo dobry jest, z polecenia jest. Tańczy od lat.
Świetnie. Jak to tańczy?
A widziałeś kiedyś nietańczącego stripteasera? Głupek.
Zamówiłaś stripteasera na wigilię firmową? Natychmiast go odwołaj!
Dobrze, ale jeśli będzie chociaż w połowie tak rozczarowany jak ja, to będzie mu bardzo smutno.
To przecież jest dramat, ludzie. No weźcie, pomóżcie. Przecież skąd ja wezmę teraz, w marcu Mikołaja za chwilę, no?
Ja to załatwię.
Co? Ech.
Wysłałam SMS-a, stripteaser odwołany.
Mariusz?
Co?
A czemu ten opłatek taki słodki, a Jezusek taki podobny do myszki Miki?
Weź, zostaw, przecież to ma druty. Skąd miałem znaleźć w marcu opłatki? Nie ruszaj tego!
No daj gryza.
A może by tak w tym roku po prostu bez tego całego opłatka?
A w sumie racja, po co tak składać życzenia ludziom, których nie lubisz, obściskiwać się z nimi, całować, fuj.
Tak jest.
Kochani!
Mariola! Bo ja ci chciałem życzyć... Ja ci chciałem życzyć wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Zdrowia, szczęścia, żebyś była zawsze taka cudowna i miała taki wspaniały biust. Gust, gust.
Daj opłatka trochę.
Seku.
Daj opłatka.
Dajcie dziewczynie spokój, przecież widzicie, że trzyma ciężki garnek, ja to wezmę.
Tak, barszcz przyniosłam.
Ładnie pachnie.
A co tu w środku pływa?
No w barszczu muszą być uszka.
Ale świńskie?
Jest jeszcze sałatka od Heli.
Co?
Właśnie.
Sałatka? A co to jest?
Świąteczna sałatka. Na balkonie od grudnia leżała.
Ale...
Bardzo dobra.
Z czego to jest?
Z pamięci to ci nie powiem, a z wyglądu to może być wszystko.
Przecież to jest nieświeże chyba.
Ty, ślicznota, a coś ty się tak odwaliła, jak Edyta Górniak na pełni księżyca.
<laughs> Patrz. Jak?
Dawaj nogę. Uuu, zero sarny.
Aha.
Ktoś tu planuje wyrwać jakiegoś jelenia.
Bo Hela, słuchaj, ja w internetach czytałam, że na takich wigiliach firmowych zaczyna się najwięcej romansów.
No. No.
Więc ja mam plan.
No to opowiadaj, który z tych oślinionych? Tylko szybciutko, bo się zaraz odwodnią.
<laughs> Ale przestań, to są płotki. Ja poluję na wieloryba.
Na wieloryba?
Mhm.
Uważaj, bo ci zaraz harpuny wypadną, ty.
No. Wieloryb! Przypomniała mi o tym wielorybie, co se dupę w oceanie moczy. Czekaj, niech tylko tutaj przyjdzie, to mu tak nakładę do tej dupy. Zobacz.
Gdzie są moje pszczółki?
Ojej, jej, ojej.
O Boże, proszę!
Gdzie moje pracowite pszczółki?
Prezes! Dzień dobry! Panie prezesie! Dzień dobry!
Prezesik wrócił!
No, witamy po wakacjach! No,
No, są moje pracowite.
panie prezesie, bo myśmy tutaj przygotowali taką skromną wigilię.
A, no widzę, skromna, no trudno.
A ja mam jemiołę <laughs> i mogę szefa pocałować.
O! O, właśnie o tym cały czas myślałem sobie, leżąc na plaży.
Tak, o czym?
Że wszyscy mnie możecie pocałować, no. No, no.
Przepraszam, a gdzie?
Na Malediwach, idioto. Dobra, słuchajcie, bo... O Jezu. Dobra, to zaczynajmy, miejmy tę farsę za sobą, no.
Tak, to może siądźmy przy stole, proszę bardzo.
To ja tu.
Nie, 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 nie. Ty Mariola, nie możesz tutaj, bo to jest miejsce dla strudzonego wędrowca, także to skoro to jest Wigilia, to może się pomódlmy.
To gdzie mam?
A o co?
O to, żeby ten strudzony pacan nie przyszedł. No, amen. Dobra, zaczynamy.
Siadamy. Tak, także.
A już.
Masz, Mariola.
Hela, Hela, hej, Hela, Hela, Hela.
Oż ty zboczeńcu! Ojej, ja cię przepraszam! Ja nie wiedziałam, że to jest łokieć.
Prezent, prezent dla szefa masz wręczyć, no teraz.
Ojej, dobra, to jest czas.
Prezesie, bo taka sprawa.
Prezesie, prezesuniu, bo myśmy się wszyscy składali, tak żeśmy się składali, że ja już jestem poskładana. Proszę bardzo.
O matko, o matko. No nie, zegarek. <laughs> Zegarek, no jaka niespodzianka, no.
Dlaczego damski?
No bo Sławek zawsze mówi, że prezes ma wyjątkowo delikatne dłonie.
Ojej.
Ja tak mówię?
Tak, że nawet palcem nie kiwnie, że dwie lewe ręce łajza jedna ma.
Nie bój się, Sławek, nie bój się. No, Mariuszek, trzaskaj focie na fejsika.
Tak. Tak, oczywiście.
Trzaskaj.
Już.
Jedną ze Sławeczkiem.
Proszę.
No, no tak jest, a drugą bez Sławka, jakby przypadkiem ta delikatna Rąsia go z firmy wywaliła.
Pstryk. Gotowe.
No, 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 mamy,
Tak, oczywiście. I pstryk gotowe.
Bardzo dobrze wyszłam.
Słuchajcie, pewnie myślicie, że prezes Uncio o was nie pomyślał, ale myślenie nigdy nie było waszą mocną stroną, bo pomyślał i też mam dla was prezenty.
Super!
<laughs> Gdzie jest Mikołaj, żeby wręczył?
Właśnie, bo jeśli chodzi o Mikołaja, to prezesie jest taka sprawa, bo...
Jest! Jest! Jest Mikołaj!
<laughs>
Ho, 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 ho!
Ty, Bobkiewicz! Bobkiewicz, co to jest? Kto to?
Mikołaj!
Kto to ma być?
Cieć z parkingu, no. Jest fanem skandynawskiej rekonstrukcji, miał na szczęście strój przy sobie.
No ale wikinga!
Znaczy to się od Mikołaja różni, ma brodę, pochodzi z północy.
O ja cię, ty, Mikołaj!
Widzisz, działa.
Uuu, Mikołaj, pokaż worek! A. Ja zapomniałam, że ja odmówiłam stripteasera, nie było tematu.
Drogi prezesie, to jest właśnie nasz święty Mikołaj.
Święty? Na Odyna! Ja palę wioski i gwałcę! <laughs>
O, i tu żeś skradł moją uwagę, kawalerze.
<laughs> No dobra, dobra, dobra. Panie święty ten, Wikingu, proszę tutaj wręczyć prezenty moim wspaniałym pracownikom.
Tak.
Zajrzyjcie, nie skaczcie od razu z radości do góry.
To szefie, może przemowa! Przemowa! Przemowa!
Przemowa!
Przemowa!
Przemowa! Przemowa!
Starczy, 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 starczy. Powiem wam w ten sposób, że ta firma jest dla mnie jak rodzina.
Tak?
Tak. Chciałbym być jak najdalej od niej i tylko czasami zadzwonić. Domyślacie się i widzicie, że rzadko chwaliłem was za swoją pracę, ale w zeszłym roku wypracowaliście tak duży zysk, że nie mogłem przejść wobec tego obojętnie.
Szefie, czy to jest...
Tak.
Ale...
Tak.
Naprawdę?
Tak, właśnie taki samochód sobie kupiłem. Brawo. Brawo. Każdy z was teraz możecie ten folder zawiesić nad łóżkiem i codziennie rano wstając mówić, to ja na to auto zapracowałem. Brawo dla was. Brawo.
Nie! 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 Ja się nie zgadzam! Szefie! Ja pracuję w tej firmie ile? Już chyba z 10 lat. Panie prezesie, moim zdaniem ja mam prawo dowiedzieć się, żądać,
Masz, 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 masz. No, no, no. No, no, możesz, możesz, możesz.
znaczy chcę zapytać i odpowiedzi żądam na pytanie:
Pytaj, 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 pytaj. Będzie, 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 będzie. Słucham pytania.
diesel czy benzyna?
Hybryda!
Brawo!
<laughs> Wesołych świąt wszystkim! Wesołych świąt!
Ekologicznie! Brawo!
Ho, ho, ho!
Brawo, prezes! Super, ekologicznie tak trzymać.
No, ja nie wiedziałam, że żeby skopać komuś dupę, trzeba najpierw w nią wejść.